Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje kochane skarby, w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z moją wieczorną pielęgnacją skóry twarzy. Postanowiłem po oczyszczeniu skóry twarzy, że włączę kamerę i Wam pokażę, jak przeprowadzam swoją nocną pielęgnację, jakie produkty aplikuję. To jest wszystko zależne tak naprawdę od dnia i od potrzeb mojej skóry, czego ona potrzebuje w danym momencie. Dzisiaj moja skóra nie wymaga bardzo intensywnej dawki nawilżenia, nie jest przesuszona, także jak najbardziej nałożę, powiedzmy, taką moją bardziej klasyczną pielęgnację, mniej rozbudowaną, także jeżeli Was taka tematyka interesuje, serdecznie Was zapraszam do oglądania dalej. Buzię już mam oczyszczoną, więc teraz czas na tonizację. Buzię oczyściłem żelem oczyszczającym z mango z Bielendy, ten do skóry suchej i wrażliwej. I teraz do tonizacji użyję mgiełki hialuronowej z Instree. Moi drodzy, ten kosmetyk jest czymś magicznym. To jest coś genialnego, to jest coś cudownego, to jest coś rewelacyjnego. Nic tak jeszcze skóry nie nawadnia, nie nawilża i nie rozświetla jak ta mgiełka. Naprawdę, moi drodzy. Więc ja ją sobie rozpylę teraz na całą skórę twarzy. Buzia jest teraz przygotowana, jest mokra i ja nie wciskam teraz tej mgiełki w skórę, tylko aplikuję na bardzo mokrą skórę Tropokolagen. I moi drodzy, posłuchajcie, z tej marki kosmetycznej jest jeszcze taka mgiełka przygotowująca skórę do aplikacji tego serum z kolagenem, ponieważ to serum ma genialny skład, ale ten aktywator już zawiera donor formaldehydu, co dyskwalifikuje oczywiście ten produkt z jakiegokolwiek użytku. Ta mgiełka z Instree może być jak najbardziej idealnym preparatem zastępujący ten główny aktywator, który jest do tropokolagenu. Więc ja sobie teraz zaaplikuję jedną pompkę tropokolagenu na skórę. Rozprowadzam go w dłoniach i teraz wciskam w skórę twarzy i w szyję. On ma bardzo taki delikatny zapach. Konsystencja jest taka bardzo, bardzo żelowa. Oczywista oczywistość na krem do twarzy. I dzisiaj zastosuję w mojej nocnej, wieczornej pielęgnacji mój krem do twarzy, mój autorski krem do twarzy w opakowaniu laboratoryjnym. Już niebawem otrzymam kosmetyk w opakowaniach, w których on będzie sprzedawany. Ale takie opakowania wy dopiero zobaczycie w dzień premiery mojej marki kosmetycznej, moi drodzy. I jest to krem klasyk, czyli klasyk taki nawilżający, rewitalizujący, łagodzący, o właściwościach prewencyjnych, przeciwzmarszczkowych. W jego składzie znajdziecie bifide ferment, znajdziecie elastynę, znajdziecie również bakuchiol, także takie synergistyczne połączenie składników aktywnych zapewnia idealne nawilżenie, wygładzenie skóry i jej pełną regenerację i rewitalizację.
I jak możecie zobaczyć, kremik już się bardzo szybko w skórę wchłonął. Zero tłustej warstwy. Jest taka lekka, lśniąca powłoka, ale ona tak do 5 minut zniknie. I dzisiaj pod oczy nie zaaplikuję klasycznego kremu pod oczy, a zaaplikuję taki mocno naprawczy, regenerujący, treściwy krem Cica od Emolium. Ale zanim to zrobię, zaaplikuję swoje autorskie serum pod oczy. Również mam opakowanie jeszcze laboratoryjne. Niebawem już otrzymam w swoim opakowaniu. Nie mogę się doczekać, moi drodzy. Niewielka ilość, dwie kropelki. Metod aplikacji kremów pod oczy, preparatów pod oczy jest naprawdę bardzo dużo. Ale ja mam swoją technikę od wielu lat, która mi się jak najbardziej sprawdza, czyli wklepywanie preparatu pod oczy. I jak najbardziej jestem z nim bardzo zadowolony i inne metody nadzwyczajniej w świecie mnie nie interesują. Skoro mi się jedna moja klasyczna metoda sprawdza, tylko jej się trzymam. I serum pod oczy bardzo szybko się wchłania. I teraz czas na drugie oczko. I również wklepuję serum pod oczy. Zamykam oczy i na powieki, ponieważ moje serum można aplikować na powieki. Pięknie wszystko w skórę wokół oczu się wchłonęło. I teraz czas na krem pod oczy. Krem można aplikować pod oczy, na skórę twarzy, na skórę ciała, na bardzo przesuszone strefy, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. I moja skóra wokół oczu dzisiaj potrzebuje takiej olbrzymiej dawki nawilżenia, więc ja sobie ten krem Emolium zaaplikuję pod oczy i niewielka ilość, ponieważ on jest strasznie esencjonalny, on jest naprawdę taki bogaty, tłusty, ale jak najbardziej w sytuacjach podbramkowych genialnie się sprawdza. I również na powieki. Taka moja klasyczna wersja pielęgnacji nocnej. Nie jest to pielęgnacja rozbudowana. Jeżeli będziecie chcieli, żebym nagrał wam wersję rozbudowaną nocnej pielęgnacji, łącznie z 7-etapowym nawodnieniem skóry twarzy, napiszcie proszę o tym w komentarzach, to taką rozbudowaną wersję nocnej pielęgnacji również wam nagram i opublikuję na kanał.